Okej, trochę minęło od ostatniego cięcia. Dobra wiadomość, Koko jest już na pokładzie. Przywitaj się ładnie, Koko.
Dzień dobry.
Dzień dobry, okej. Pospacerowaliśmy trochę po Radomiu. Czas jechać w stronę Kielc, bo w Kielcach też trochę chcielibyśmy jeszcze pospacerować. Tym bardziej, że pogoda całkiem, całkiem ładna. Którędy możemy wyjechać? Tamtędy możemy wyjechać. Także tak, w cieplutkim samochodziku siedzimy. Pogoda ładna. Samochód wysprzątany. Czuję się rewelacyjnie. A Koko?
Też bardzo dobrze.
No to super. To ruszamy w drogę w takim razie. Full HD 25 FPS-ów. Muszę sobie powiedzieć, żeby później wiedzieć, jakie miałem ustawienia. Dobra, wszystko jest... Żebyśmy nie rozjechali pani z dzieckiem. Nie wiem w ogóle, czy będzie słychać cokolwiek, bo
Mhm.
żebyś nie była samotna,
Grzeje mi się tyłek?
to ja sobie też podgrzeję. Dziwne uczucie jest ogólnie. Że tyle tych odgrzewań, mam nadzieję, że silnik da radę nas zawieźć do tych Kielc. Boże, gdzie dojechałem, powiedz mi?
Nie wiem. Tam już masz.
Nie, ale... Czekaj, to jest tu? To jest tu. Boże, ja nigdy w tą stronę nie jechałem. Dlatego ja nie wiedziałem w ogóle, gdzie jesteśmy.
Mhm.
Zawsze jadę...
Mhm.
Zawsze jadę w drugą stronę.
Mhm. Okej.
Dlatego nie wiedziałem w ogóle, wiesz, o tej stronie jakiś taki ten zaćmienie miałem chwilowe.
Rozumiem.
Pan się nie przejmuje ogólnie, że jest droga dziurawa, tylko grzeje sobie po dziurkach. Jest happy, tak?
Mhm.
Widziałeś takie te labirynty radomskie?
Nie, coś. Za każdym razem coś nowego.
Czekaj, puścimy może tą straż.
Tak, właśnie.
Tak. Dawaj, dawaj, dawaj! Akcja protestacyjna. O co chodzi? Nie rozumiem.
No pewnie za mało dostają pieniędzy. I protestują.
A, o to chodzi.
No. Policja, z tego co wiem, zawsze ma najwyższe, wiesz, stawki. Tak naprawdę niewiele robią w porównaniu do straży pożarnej.
Aha. Żeśmy puścili straż i razem ze strażą puściliśmy pół Radomia.
Tak.
Teraz możesz już jechać.
<clears throat> Nie mogę, bo ten pan jedzie w Skodzie.
No w sensie po niej.
Po panu? Teraz musimy to państwo przepuścić tą panią. Bo nie zaraz jeszcze przyjdzie całe przedszkole.
Z piesełkiem. No a psa żywego?
Pies w torbie, no tylko mógł ogon ten Majda mi ten.
Tak. No.
Zobacz, musiałem użyć pełno różnych tych przystawek, przegubów, a co jest najgorsze, że to wszystko się trzęsie dodatkowo.
Mhm. Widzę właśnie. Aha.
Duże wibracje przenosi, także nas...
No tak. A powiedz mi, przepraszam, trzyma się to dobrze?
To wczoraj przykleiłem, były różne temperatury przez noc.
Szyby? Aha.
Nie sprawdzałem, ale ogólnie się trzyma mocno. No to jest w ogóle... To jest w ogóle napisane, że przy 240 km się trzyma, na zewnątrz.
O!
No, przy masce samochodu, nie? Ale tam komentarze różne były na YouTubie, że koleś przymontował i mu przepadło i jakaś ciężarówka mu rozjechała <laughs> GoPro i się cieszył tylko kilka godzin.
Rozumiem. O, to smutne.
<laughs> No. Ale tak, niestety zobaczymy, jak będzie wyglądało nagranie, ale trzęsie się, ja się widzę, jak się trzęsie całe ramię, tak? Bo jest o raz, dwa, trzy, cztery czy pięć złączek więcej niż powinno być. Normalnie gdzieś tu Ale, a no dobra, to bo ja musiałbym wtedy mieć ją do góry nogami.
Mhm.
No nic, zobaczymy, jak będzie bardzo trzęsące, no to spróbuję zamontować wtedy do góry nogami, tak? Stabilizacja jest jakaś tam, ale... <clears throat> Mi to w plecy grzeje, nie wiem jak tobie.
Tak, dół kręgosłupa, że tak powiem.
Tak. Właśnie jakoś tak dziwnie, bo wczoraj...
Myślałam, że to będzie tutaj.
No bo tak było wczoraj. Ja nie wiem, coś... Może to jest... Raczej nie.
To u was w pierwszej turze wyborów?
Słucham?
W pierwszej turze wyborów prezydenta?
Jeszcze raz, nie wiem, o co pytasz.
Mówię o wybory. Macie prezydenta już wybranego, czy...
Nie, dobitka jest, tak jak mówiłaś.
A, okej.
Że trzeba będzie się dobijać.
<clears throat>
Ej, grzeje mi w plery. Wczoraj grzało mnie w pupę bezpośrednio, a teraz mnie po plecach piecze. Troszkę.
Mnie tam nie piecze.
Nie piecze, ale... Pojechałbym chętnie inną trasą, ale nie wiem jak. Więc może lepiej nie kombinujmy.
No, może nie.
Bo to może różnie wyjść.
Zawsze mogę, wiesz, nawigację na jakąś trasę taką dziwną, to nas, wiesz, po jakichś wioskach przewiezie i tam...
Wiem. Tak.
Pamiętasz, jak do Sanoka jechaliśmy? To była niezapomniana trasa.
Pamiętam.
Dodatkowo twoje jabłuszko tu pachnące. Znaczy ten...
Tak.
Oj. O Boże.
O, rzadki widok.
Rzadki.
Konik.
Trzeba do Radomia przyjechać, żeby zobaczyć takie rzeczy.
Ładna pogoda jest całkiem.
Mhm.
Już wystarczy tyle. Nie wiem czemu. Dobrze jest?
Jest dobrze.
Czuję, że jestem bardziej rozpalony niż bym chciał. Na plecach. Ja skupy nie czuję, nie wiem dlaczego jakoś tak dziwnie. Ale jeszcze zobacz, ile się tych liści trzyma na drzewach, no nie?
Mhm.
Bo nie było mrozów. Jakby był mróz, to by od razu liście, wiesz, spadły wszystkie.
Tak.
Pojechałem jakąś inną trasą, ale to... Ale zobacz, ciekawość, masz telefon pod ręką?
Tak.
Zobacz, czy są jakieś inne trasy, tylko żeby nas nie puściło tą taką beznadziejną, którą żeśmy wtedy jechali.
Pamiętam raz przez jakąś wioskę.
Tak, bardziej mnie interesuje jakaś taka inna, ale chyba nie ma, bo to w linii prostej jest, także...
Mhm. Już wpisuję. <clears throat>
Możesz wpisać Kielce Ślichowica. To od razu nas dociągnie, wiesz do czego.
Ślichowice?
Chyba tak, jak nie, to nas poprawi.
Ślichowice.
Ślichowice, niech będzie.
Godzina. Jedna trasa tylko.
Jedna trasa, dobra, to nie.
Mhm.
To znaczy wyłącz, wiesz, dopiero w Kielcach sobie weźmiemy.
Mhm. W Chęcinach byliśmy, prawda?
Byliśmy.
Busko-Zdrój jest trochę niżej.
Patrzyłem właśnie, czy coś w Busku Zdroju jest, a tam jest drogo i kiepski wybór był, jeżeli chodzi o noclegi także.
Mhm. Patrzę na takie, wiesz, miasta troszkę bardziej znane.
Aha.
Znaczy takie, wiesz, o których tak, słyszałam.
Większe? A patrzyłem, nie ma za bardzo z czego wybierać. Właśnie to jest, no kiepsko.
Mhm.
Czyli kiepsko, nie kiepsko, no tak niby Radom jest prawie że w centrum, ale jednak wolałbym być bliżej gdzieś w granicach właśnie podkarpackiego albo śląskiego.
Dobry wybór ten pierwszy. Na Podkarpaciu jest mnóstwo ciekawych rzeczy. <laughs>
Czy bardziej bym wolał właśnie chyba tego śląskiego.
To już gorzej. Wiesz co, Małopolskie. Bo tak,
A gdzie jest, w którym to jest, gdzie to jest?
Małopolskie to jest Kraków, tak?
Tak?
No.
Czy to jest pomiędzy śląskim a rzeszowskim?
Rzeszowskiego nie ma, jest podkarpackie.
A, podkarpackie, no, no, no.
No.
Jakiś dziwny zapach. Jakiegoś fast fooda czy czegoś.
Fast food.
No, tak, nie czujesz?
No ale czuję, czuję.
Tak jakby się coś piekło. Jakiś kurczak?
Nie, olej jakiś taki dziwny.
A, o, właśnie, ty masz ten... Może ktoś jeździ na oleju z frytek.
Wiesz, że czasami na trasie, jak jeździłam gdzieś z rodzicami, to właśnie tak czułam. I mój
Ej, ewidentnie czuć olej frytkowy. Co to jest all for vending? A.
ojciec się śmiał, że są ludzie, którzy jeżdżą na takim tanim oleju, który jest z frytek.
Ej, no naprawdę, no czuć się olej.
No wiem, no.
I to ładnie pachnie. Zjadałeś frytki z takiego oleju samochodowego?
No nie, dzięki, ale takie zwykłe frytki to spoko.
Ja bym chciał spróbować. Dzisiaj
Ale tak,
cały czas mi się czerwone światła zapalają. Już się zagrzało za mocno?
tak, już mi się to nie podoba.
<laughs> Nie wiem, dlaczego zaczęło, ale plecy ci nadal grzało?
Tak, lędźwie.
Dziwnie. A.
Mm.
Tam są jakieś przyciski obok na fotelu, ale nie miałem czasu się bawić i to jest chyba... Nie wiem zresztą.
Ale jak wczoraj, wiesz, mówisz, że pośladki miałeś podgrzewane i nic nie zmieniałeś, to dziwnie.
Tak. A nic nie dotykałem. Nic nie zmieniałem. Może to jest tak, wiesz, raz to, <laughs> później zagłówek, później, nie wiem, plecy, później pośladki grzeje.
Może.
No, niestety, ale ja widzę, jak to się trzęsie całe. Nie jestem kompletnie stabilny, a droga jest, no, nie jest równa, delikatnie mówiąc.
Nie jest. Jak jechałam do ciebie, do Radomia,
No.
to mi się tak przysnęło. Wiesz, co mnie wybudziło? Jak już wjechaliśmy do Radomia, to wasze drogi po prostu. <laughs>
My nie musimy mieć tych takich pasów, wiesz, oznajmiających, bo nas cała droga trzyma na jawie. Nie jesteś w stanie zasnąć, bo...
Nie.
Dokładnie tak było, bo trochę miałam głowę opartą na szybie. No i właśnie, to mnie od razu obudziło. <clears throat> Także dziękuję.
Tak naprawdę to nie są radomskie drogi, bo to już poza Radomiem. To wszyscy, co przejeżdżają przez Radom, psują te drogi. Tak?
Mhm.
Nie, żartuję, w samym Radomiu też jest kiepsko, ale nie tak kiepsko jak w Łodzi było. Łódź bije rekordy.
A idź, to jest w ogóle koszmar.
Tu się Radom oficjalnie chyba gdzieś kończy. Tu jest Janiszpol?
O, tu jest.
Sadków? Nie. O, ten autobus jedzie do... co jechał piątka, jedzie do babci u mnie.
Co? Aha, lotnisko tam jest.
Tak, to jest końcowy i lotnisko jest drugim końcowym.
Aha.
Co pokazywałaś?
No, że był znak, że Radom się kończy.
A, no.
No.
Tak, jesteśmy jakieś 69 km od Kielc?
7.
67. No, to jest niecała godzinka jazdy, także jest 11:31, będziemy tam 12:30.
Pół godziny.
Tak, trzeba pamiętać, musimy zadzwonić.
Jeszcze Orlen na kluczyki.
O, tak, tylko ty musisz śledzić, gdzie są Orleny.
Dobrze.
I się zatrzymujemy.
I tak w połowie trasy, nie?
Dobra.
<clears throat>
Nie wiem, czy są, albo w samych Kielcach możemy też.
Albo jak będzie jakiś ładny Orlen, który z ładnym tym, to...
Tak. <gasps> Jaki tam ładny las był.
Nie! Już nie!
Widziałaś?
<laughs> Nie patrzę na to.
Koko, może zawrócę.
Nie.
A bardzo bym chciał.
Nie.
Chcę dojechać do jednego lasu.
Ja chcę jechać bardzo do Kielc.
Ale widziałaś, jaki był piękny?
Nie, bo mokro jest, po deszczach jest.
Ale samochodem.
A, fajnie. Mhm.
Nie będziemy wysiadali w ogóle.
Mm.
No może ja tylko wysiądę. Dobra.
No, zobaczysz jakąś glizdę ciekawą, albo tam następną glizdę. I coś znowu. Jeszcze pójdziemy, jak będzie, to trochę się przeschnie, wiesz?
Trochę się przeschnie.
Trochę się przeschnie.
No, nie będzie. Fajne chmury są całkiem.
No, nie.
Znaczy takie lepsze to niż wiesz, niż jedna tafla chmur, albo w ogóle bez chmur.
Niż nic? Mhm.
To już wolę takie.
Aha. Ja wolę bez chmur, bez takiego niebo nie.
Wolisz bez chmur?
Tak.
Nie. Ja takie chmury zawsze wezmę zamiast bez chmur. Serio. Dzisiaj 70% ma być jest zachmurzenia.
Aha.
Zachmurzenia nieba. Około jakoś tak miało być.
Rozumiem.
Flixbus.
Tak, P6, czyli ten, którym przyjechałam, bo on jedzie na Kraków przez Kielce później.
Jak którym przyjechałaś?
Ja przyjechałam do Radomia linią P6, czyli Warszawa, Radom, Kielce, tak, Kraków.
A, tylko że w innym kierunku. No, bolą mnie bicepsy, nie wiem, co robiłem wczoraj. A, <gasps> nie wierzę. Kiedyś ci opowiem, od czego mnie bicepsy biorą. Zrobił mi się chyba mini zakwas na bicepsie, ale niemożliwe.
Coś wstydliwego.
Coś wstydliwego, <laughs> bardzo wstydliwego.
O nie.
Czy nie tak wstydliwego, jak myślisz, że wstydliwego, tylko że coś całkiem lekkiego podniosłem i się zakwasy <laughs> zrobiły na bicepsie.
Aha.
Także to jest to wstydliwe.
Aha. No czasem jak źle złapiesz, czy jakoś tam.
Nie, to było dłuższe. To potwierdza właśnie, jak działają, jak mięśnie ćwiczyć, że to nie jest ten sam ruch, tylko czas pod napięciem.
Aha.
Czy teoretycznie, nie wiem, nie sprawdzałem tego, ale ogólnie no tak, no czas pod napięciem, nie pod napięciem. Patrz, drugi raz masz.
Napięcia mięśni.
Taki sezon chyba jest na konie. Czy to jest ten sam? Nie.
Nie, no wyprzedziłby nas koń?
<laughs> Skąd wiesz, może to turbo koń? Nie, wiesz co? Tak, ogólnie jeżeli masz mięsień, wiesz, napięty przez długi czas, to później w końcu go musisz rozluźnić, tak? To...
Powiedz, że niosłeś kubek <laughs> z kuchni na górę.
Nie, coś cięższego niż kubek, około 4 kg. <laughs>
Okej.
Nie ważyłem dokładnie, ile to ważyło, ale...
Zakupy mamie.
Nie, właśnie nie mogę, czy to było to? To niemożliwe, że to jest to, ale czuję delikatny zakwas w prawym bicepsie.
Ale wstyd.
Wiesz, jestem tak nierozćwiczony, że na mnie byle co, wiesz, duży aparat potrzymam w górze jakoś w niewygodnej pozycji, ja już mam zakwasy na barkach, także...
Mhm.
Tak, ciało się bardzo szybko rozleniwia. Ogólnie zauważyłem taką interesującą rzecz, że jak film się nagrywa, to nie jestem sobą.
Mhm. Mhm.
Czujesz też takie, że coś takiego jest?
Dzisiaj już mniej, ale w drodze do Łodzi to czułam.
Tak, ale ja, widzisz, ja mimo tego, że już wiele, wiele, wiele razy nagrywałem, to czuję taką...
Mhm. Blokada.
Czuję, jakbym prawdziwy ja był gdzieś tam taki ściśnięty.
Mhm.
To nie czuję... Gdzie jedziemy?
No chyba na Kraków, no nie? Bo to...
A gdzie jest?
No tam na...
To już nową trasą puszczają?
No nie wiem.
Ty już nową trasę puszczają.
Tak. My zazwyczaj jechaliśmy tam w dół.
To...
No to nie.
Orońsko, Kraków. I tam jest Warszawa? Tak, oni już chyba zmienili to. Bo tam się tędy jechało na Kielce, jeszcze na Kraków tamtędy.
Jechało się dołem, tak.
Mam nadzieję, że nas teraz starą trasą przez Orońsko nie będzie chciało puszczać.
Nie, no to mamy teraz w lewo na Kraków.
A skąd wiemy?
No bo był znak, to musi.
Tu w lewo?
Tak, tak, tak. Bo jak prost, no zginął na to Orońsko właśnie, tam gdzie nie chciałeś.
Boże, co my się to gdzie byśmy jechali? A, dobra. Okej, ma to sens.
A właśnie, no.
Uff.
Fajna górka.
No. No fajnie. To już chyba raz jechaliśmy w taki sposób.
Wow. Tędy nie.
Nie?
Nie. Pierwszy raz. No już jesteśmy na szybkiej trasie, także robię cięcie i drugi raz włączam.